Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play Puddle. I dzisiaj zabieramy się za kanalizację, gdzie nasz płyn ostatnio wleciał. Nie powiem, co to było. Zresztą gdzieś tam był taki tytuł tego odcinka fajny. <laughs> Więc wiecie, Jezu, masakra w ogóle. A, dobra, więc miejmy nadzieję, że ten poziom pójdzie mi znacznie lepiej niż ten poprzedni, bo po prostu z tamtym poprzednim, no, dość długo się męczyłam. Rat go. Mój Boże. Boję się, co to będzie. <laughs> Serio. A tak, to jest ta piękna scena, <laughs> którą jeszcze raz musimy oglądać. Też w sumie nie musimy, no ale chyba nie musimy. Nie wiem, czy da się to przeminąć, czy nie. Ale już dobra, nieważne. Tak, tym wspaniałym radioaktywnym moczem będziemy sterować. Um. O! Możemy się przyklejać do jakichś miejsc z tym. Z mchem. Watch out for the air vent. Hmm. Możemy się przyklejać. Wow, to ciekawe. Jakieś nowe umiejętności zdobywamy. Uuu. A, to w ten sposób. Tylko że to... Wow. <gasps> Ups. Dobra, jakoś... <gasps> No. Daliśmy radę. Fuj, jakie pajęczyny w ogóle, ble. <laughs> To dziwnie wygląda. A, nie, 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 nie. U, dobra. Szczerze, naprawdę dziwnie to wygląda. Ale czy tu się trzeba jakoś rozpędzić? Jest taki dziwny, duży rozpęd. Wow. Co to było? Nawet nie wiem. Nie chcę wiedzieć chyba. W ogóle ten nasz radioaktywny mocz tak... Aha, dobra, to nas przyspiesza. Radioaktywny mocz... A, dziwnie wygląda teraz. Dobra, tracimy dosyć mocno. Mam nadzieję, że to już koniec gdzieś jest. Uuu.
O. Aha, bo ja tym młotem jeszcze steruję, tak? Żeby nam się otworzyło. O, jak miło, fajnie. I to jest exit. Yeah. Dobra, jakoś dotrwaliśmy do końca. Dostałam jakiś medal? Chyba nie. Mm, niestety. Next level. Dobra, idziemy dalej. Slippery Field. Dobra, dalej mamy to samo. Can stick to places. Tak to wiem. Try to keep your liquid compact for the phases in the air. Okej, zobaczymy. <gasps> No! Myślałam, że to jest bezpiecznie, a to guzik. O, o kurczę. To nie wygląda dobrze. Dobra, niech to zleci więcej tego. <laughs> Dobra, to jest... Te pajęczyny. To fajnie wygląda. Fajna stylizacja jest tego wszystkiego, ale trochę jednak przerażająca. No, dobra, czekajcie. Niech spłynie tego więcej. O, dobra. I lecimy dalej. To jest czaszka. <gasps> Dobra, płyń. Nie, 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 nie. O, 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 o. Mm. Dobra, to będzie kłopotliwe. Na razie nie mówię, że trudne. Dobra. Kurde. Będziecie płynąć razem wszyscy. O, dobra. To się rozdziela dziwnie. Dobra, jeszcze spłynie ta jedna kropelka? Spłynie. Płyń dalej. Dobra, już na, ten, na tamtą kropelkę nie czekamy. Nie wiem, czy ona czasem nie wysch- wyschła gdzieś albo nie wiadomo. Czekajcie, czekajcie. Stój, stój, stój.
A. Dobra. Mm. Ale tam było jeszcze. No. <laughs> Nie zostało tego. O, dobra. Jest, przedostały się te gluty zielone. Jest dobrze. Wow. Dobra. Nie. Zbliża się, zbliża się, zbliża się. Dobra. Jeszcze może się uda. Dobra, nieważne. Ja się jakoś... O! O kurczę. <laughs> To jest ciekawe, muszę przyznać. Nowe rozwiązanie. Myślałam, że ta gra ogólnie będzie taka, wiecie, jednolita bardziej, nie? Sterujemy w końcu płynem i tak dalej i nie spodziewałam się, że, że będzie to, wow, coś nowego. Czy to wystarczy? A swoją drogą to zielone mi przypomina Flabera. Nie wiem, czy oglądaliście kiedyś ten film, to jest dość stary film, ale a, kiedyś właśnie go uwielbiałam. I bardzo mi to zielone coś przypomina właśnie Flabera. Okej. Czekajcie, bo nie wiem, czy starczy nam tego płynu naszego wspaniałego. Tam jest exit. Dobra. Dopłynęliśmy jakoś. <laughs> Ale też bez żadnego medalu oczywiście. Już nie wiem nawet jak na naszych, jak na tych trudniejszych <laughs> poziomach, znaczy tym jednym trudniejszym poziomie trudności. Masło maślane. To by mi w ogóle nie szło. <laughs> Sea and Sauce. O nie. To mi się źle kojarzy. To mi się kojarzy z Meat Boyem. To move over sauce got... What? Can stick. Dobra, to już wiem. Tam to poproszę. Gather momentum, then stop suddenly just before taking off. O mój Boże, nie widzę tego. Będę się znowu męczyła. Juuu!
Popalili się trochę. Mm. Dobra. Okej. Wow, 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 wow. <gasps> Nie. Jezu, to jest stresujące. Dobra. O, nawet szybko poszło. Myślałam, że będziemy mieli więcej problemów. Wow, i nawet medal zdobyłam. Srebro. Okej. Jedziemy dalej. Uh, the more liquid you have, the more difficult it is to take off well. Aha. Jakiś jump up. Uuu. Ups. <gasps> Jezu. No faktycznie ciężko to zrobić większą ilością płynu. Dobra. No ej! You lose. No wiem, że you lose, no. Tylko to tak jakoś dziwnie zadziałało, nieważne. Au! To nie miało tak wyglądać, <laughs> szczerze mówiąc. Nie wiem, co się stało. Dobra. Sobie jeszcze raz. No dobra, może z taką ilością płynu chociaż damy radę. Nie. Dobra. O, znowu się rozdziela. Dobra, niech to spadnie. Niech to spadnie i spróbujemy raz, raz jeszcze.
Niech chociaż część z tego płynu doleci. O, wow, wszystko doleciało, nieźle. Teraz to trzeba przeskoczyć. Okej. <gasps> Piła. Okej, nie wiem, co się stało, ale to wyszło fajnie. Wow. Exit tam jest. Tam jest exit. Wow, ale mi się udało. Nieźle tego płynu nazbierałam. Co tam za Tahiti mi się pokazało? Czy dostałam... Dostałam złoto! Znaczy, tfu, srebro. <laughs> Boże, co ja mówię? Czy ja włączyłam stoper w ogóle? Włączyłam się. Dobra. Tahiti! Tahiti! <laughs> Follow the curve uh, of the ground as closely as possible to avoid knocks. Hmm. Mamy snowball filled with water. Czyli tą kulę taką śnieżną z wodą w środku. Oh my gosh. I musi być, musimy być ostrożni, żeby tej kuli nie rozwalić. O, o. Już widzę, jak mi to idzie. Cyk. Dobra. Skąd tu się w ogóle kula śnieżna wzięła i w dodatku z tajtanką w środku, a nie z bałwanem. Okay. Wow. Ups. Ups. Zastanawiam się, czy to jest końcowy poziom. To tak wygląda trochę inaczej niż zwykle. Au. Dobra, będziemy to trochę spowalniać, żeby już się nie stłukło bardziej. Delikatnie, delikatnie. Z kulami należy delikatnie. Okej. Jest jakaś bramka. Ups! What is this? Oj, coś tu się chyba musimy rozpędzić.
Hmm. Tylko że ta druga kula mnie stopuje. Czekajcie. No tak, bo ja steruję tą i tą kulą. Au. O, gosh. Nie wiem za bardzo. O, woda się już wylewa. I może tą wolę, wodę trzeba wylać z tej kuli teraz, w tym momencie. No bo jak to niby zrobić teraz? No już spróbujemy. Już wydaje mi się, że, że traci się ten płyn w środku. No, prawie bym tam wlazłam. No dobra. Replay. Nie jestem pewna, jak mam, jak mam tego dokonać tam. Spróbuję teraz nie rozwalić naszej kulki. No, no, no. Nie. Tak bardzo się skupiam na grze, że zapominam o komentowaniu. Delikatnie, delikatnie. A. Nie uderzyłam się, wow. Pult, pult, pult.
Ups. <laughs> No, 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 no. Właśnie, może to trzeba od razu zrobić, żeby to wyszło. Na przykład właśnie się nie da inaczej. Aj. To gdzie jest? Aha, mech spadamy, dobra. Mech, trawę, pleśnie, whatever. Co tu jest? Okej, mam iść do środka, czy... Nie, nie, nie wiem. Nie, nie rozumiem. Dobra, w ten mech. Wow, wow. Spokojnie, spokojnie, kuleczko. Ten mech. Ten mech. O Jezu. Dajcie mi już koniec, bo ja się boję, że ją zbiję zaraz. Wow. Jezu. Wielkie zębatki. Wow. Dobra. Okej. O, exit. I jeszcze na koniec zbiłam. Ale dotarliśmy do exit. Tak, oczywiście zajęło mi to mnóstwo czasu. I nie dostanę medalu. Bo tak blisko było, widzicie? A niech to. O, o nie, dalej... A nie, dobra. To chyba jest do nowego rozdziału już. Tak myślałam właśnie, że to będzie końcówka tego rozdziału. To ile nam to zajęło? Mało czasu. <laughs> Okej. Ciekawe, czym teraz będziemy sterować. I gdzie będziemy w ogóle.
A taste of sewers. Ink! Będziemy sterować e, tym, jak się nazywa to? Atramentem, tak? Dobra, ale to będziemy czytać następnym razem i w ogóle e, back to main menu. To już jest... Wow! Jakie ładne menu. Tak, bo to jest już nowy rozdział zapewne. Nie? Okej, okay, ja myśl, wydawało mi się, że nowy rozdział. Taka mm, filmowa scenka była i w ogóle. Dobra, no to jedziemy dalej. Dobra, to to już pominiemy. A to jak mam tu sterować? Always flows the ink... Uh, the key to success is learning how to alternate between filling the inkwell and opening the doors. Czyli musimy pilnować, żeby się nie wylał z tej buteleczki. Um, a nie, żeby cały czas y, był tutaj w tej... Żeby jak najwięcej w tej, do tej buteleczki nalać. I otwierać drzwi. Tak, o tym też było w tipie oczywiście. A, no, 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 no. Chyba musimy nalać też do tej buteleczki. Też nie jestem pewna. Mm. Dobra, kolejne drzwi. Oh my god. To jest, <laughs> to jest wbrew pozorom trudne. <gasps> Zepsuli mnie! No jakie bezczelne! Dobra, nie wiem, czy musimy nalać do tej buteleczki w końcu. No. Dobra, do tego nalałam. Teraz do tego. Jezu, jak to się rozlewa. Dobra, teraz to trzeba ominąć. Wow! Dobra, tu trzeba nalać? Czy co?
Nie wiem, no już dalej nie mogę lecieć, więc... No, teraz idziemy do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Okej. Dobra, stój, stój, stój. Gdzie ta buteleczka? Okej. <laughs> No, szybciej, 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 szybciej. Okej. Udało się. <gasps> Sewers absorbed. Zapomniałam, że... O, i nawet złoto mamy. Wow, <laughs> to się namęczyłam. Zapomniałam, że chyba osiągnięcia są za konkretne rozdziały. Więc teraz dopiero będzie nowy rozdział. <laughs> Jej, się jeszcze namęczyłam tyle na koniec. O, komuś się wylało. Patrzcie, teraz będziemy w ciekawym środowisku sterować, bo wygląda na to, że na kartce papieru po prostu ktoś tutaj konstruował coś i wylał się atrament i będziemy tym atramentem. Dobrze, ale to już następnym razem będziemy robić, także back. Teraz już jest na pewno następny rozdział, prawda? Tak. Który się nazywa Rocket. No, zapowiada się ciekawie, bo no, na kartce papieru będziemy sterować tym inkiem. Fajnie, że wszystko to jest tak w miarę połączone, wiecie, te rozdziały zaczynają się z płynem, który um, mieliśmy w poprzednim rozdziale i, i to się tak, wiecie, kręci wszystko, um, nie wiem, w jakąś logiczną całość. Fajnie to wygląda. Dobrze, w takim razie ja już Wam dzisiaj tutaj dziękuję. No i oczywiście zapraszam na kolejne odcinki Let's Play Puddle i, i to już wszystko. <laughs> Pa, pa!